Tak jak Państwo widzicie, dom ma ponad 100 lat. Pan zobaczy ten przedsionek. Tutaj Heniek załatwia potrzeby fizjologiczne w tym wiaderku. Nie ma tutaj toalety. Cześć, Heniu!
Dobry.
Dzień dobry.
Jak się czujesz dzisiaj?
A byle jak.
Byle jak. Czy pani opiekunka była dzisiaj?
Byle jak. To nie, nie było dzisiaj.
Leki masz niepodane.
Nie podam.
A pan sam by dał radę brać te leki?
Nie, mało widzę już.
Panie Henryku, jak tak pan może w XXI wieku żyć w takich warunkach?
No pani tak się żyje, no.
Panie Henryku, nie chciałby pan usiąść sobie tak na czystym łóżku, z pościelą taką czystą?
A no to co zrobić? Co mam zrobić? Zabić się. Ja tak sam wyjdę tutaj raz, powiesić się, albo zabić się.
Nie no, nie może.
Nie ma życia. Nie ma życia.
Pan Henryk ma 90 lat. Od urodzenia mieszka w tym domu. Jest samotny, nigdy nie miał żony ani dzieci. Jego najbliższa rodzina to siostra i brat. Oboje to starsi, schorowani ludzie. Teraz odwiedza go jedynie siostrzeniec.
Do tej pory dawał sobie radę sam. Pomimo tego, że ma tyle lat, jeszcze kilka lat temu potrafił 8 km jechać na rowerze do miasta. Czasami przyjeżdżaliśmy, często dzwoniliśmy do sąsiadów, mieliśmy telefony, kontaktowaliśmy się, jak on sobie daje radę. Czasami odwiedzaliśmy, przywoziliśmy mu zakupy. Heniu, przywieźliśmy ci zakupy. Mamy jajka, pasztecik, czekolada, kiełbasę mamy. Pomidorki nam się wysypały.
Problemy zaczęły się w tym roku, kiedy pan Henryk dostał udaru i trafił do szpitala.
Jak byłem zdrowy, to się poradziłem, sam brałem. A teraz ręka ładną, paraliżowałem.
Nie może pan ruszać tą ręką, tak?
Ruszam, ale to, ja nic nie będę z nim. Ja bym chciał do tego chowa i tam na cmentarz.
Nie no, panie Henryku, jak tak można mówić? Tak nie można, panu się należą takie lepsze warunki jeszcze, no pan jeszcze pożyje.
Zabrałem Henryka 7 maja ze szpitala, przywiozłem go tutaj, bo on oczywiście do Warszawy nie chciał iść. No bo on się zawsze martwi o to gospodarstwo, co tu się dzieje, czy mu czegoś nie kradną. No jak to stary człowiek.
Zgrzeję ci troszkę zupki, co? Zjedz, Aniu.
Pan Henryk wymaga całodobowej opieki, dlatego jego siostrzeniec zaraz po wyjściu mężczyzny ze szpitala zwrócił się do gminy o umieszczenie go w domu pomocy społecznej.
Pani kierownik OPS-u w Kwowie cały czas i usilnie nam mówi, że my jako rodzina powinniśmy płacić za DPS.
Czyli siostrzeniec ma płacić
Za DPS.
za DPS. Albo jakie rozwiązanie jeszcze zaproponowano?
Zaproponowano mi, żebym przyjechał do urzędu gminy i podpisał dokumenty zrzeczenia się tego gospodarstwa, na którym obecnie się znajdujemy. To gospodarstwo jest zapisane jeszcze na rodziców Henryka.
Czyli też nie jest własnością pana Henryka.
Nie jest moją własnością, nie jest własnością Henryka. Więc jakim prawem?